Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku Lubię tu być znajdujemy się w miejscowości Laskowice. Jesteśmy w domu misyjnym księży werbistów. Jest z nami ksiądz Henryk Szymiczek. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Jakby nam mógł ksiądz na początek wyjaśnić właśnie, czym zajmują, kim są werbiści?
Księża Werbiści to jest zgromadzenie misyjne, które powstało w 1875 roku w Steylu w Holandii. Zostało założone przez księdza Arnolda Janssena. Od samego początku założyciel miał ideę, aby pracować w krajach, gdzie Ewangelia nie jest głoszona albo gdzie jest głoszona w stopniu niewystarczającym. Stąd też praktycznie pierwsza idea dotyczyła ewangelizacji Chin. Później z czasem postanowiono, kiedy granice po rewolucji bokserów w Chinach zostały zamknięte, rozpoczęliśmy działalność misyjną na całym świecie. Aktualnie pracujemy na wszystkich kontynentach, w 79 krajach świata. Jest nas prawie 6 tysięcy braci i księży, którzy realizujemy dwa cele. Głosimy Ewangelię tam, gdzie nie jest w ogóle głoszona, albo gdzie jest głoszona w stopniu niewystarczającym. My praktycznie nie zajmujemy się działalnością duszpasterską i pastoralną na parafiach w Polsce, czy też w Europie, z tego względu, że mamy bardzo jasno określony cel oraz nasz charyzmat.
Dobrze. A jak księża werbiści trafili tutaj do nas, na Pomorze, do Polski?
Do Polski trafiliśmy poprzez nasz dom misyjny w Nysie. Dom misyjny w Nysie był jednym z pierwszych domów założonych w Polsce. Oczywiście później po II wojnie światowej, kiedy zostały zmienione granice, znaleźliśmy się jakby w sposób naturalny w ramach granic Polski i stąd nastąpiła ekspansja. Najpierw był Rybnik, później Górna Grupa, następnie Laskowice. W Laskowicach jesteśmy od Praktycznie trudno tutaj powiedzieć, ale ja się posłużę dekretem biskupa, który erygował ten dom w 1975 roku. Jest to darowizna, tutaj ten teren państwa Poćwiardowskich, którzy mieli dwóch synów, Bronisława i Feliksa, którzy zostali misjonarzami, werbistami. I później oni przystąpili do rozbudowy tutaj tego domu, w którym aktualnie się znajdujemy, a który w chwili obecnej, ten dom misyjny, pełni rolę domu rekolekcyjnego. Głosimy rekolekcje, ale również przyjeżdżają grupy z całej Polski ze swoimi księżmi, którzy mogą tutaj wypocząć, ale przede wszystkim nabrać ducha. Możemy tutaj przyjąć jednocześnie 150 osób. Są dwie kaplice, są wygodne pokoje, przede wszystkim jest park, gdzie można również odpocząć.
Dobrze. Przede wszystkim zadziwia, jak się wchodzi do kaplicy, znaczy dla nas jakby tutaj miejscowych Polaków, ten fresk, to malowidło, które tutaj jest, bo sama Matka Boska jest taka azjatyckie marysy i to też jakby ma podkreślać to, że głosicie tę misję na całym świecie, tak?
Tak.
I macie też muzeum też.
Tak. Mamy muzeum oczywiście. Tutaj to jest charakterystyczne dla naszego zgromadzenia. Takie tabernakulum, jakie Państwo tutaj widzicie, to jest jedyny w swoim rodzaju, prawdopodobnie w Polsce jest to jedyne tabernakulum w kształcie pagody. Prawda? Tutaj mamy Matkę Boską Japońską, tutaj jednego z naszych pierwszych misjonarzy w Chinach, Józefa Freinademetza, który został ogłoszony świętym i on tutaj patronuje tej naszej kaplicy.
Kaplicy. Dobrze. Bardzo dziękujemy i zapraszamy serdecznie do Laskowic, żeby zobaczyć tą wspaniałą kaplicę, ale też wspaniałe muzeum, które się tu znajduje.